Tematem dzisiejszego odcinka jest egzotyczny gość Boyu DGN-520 z wbudowaną lampą UV. Jak widzicie, panel sterowania elektroniczny, można tu regulować moc przepływu między 300 a 1610 litrów na godzinę. Tutaj przycisk ESC służy do zalewania filtra. Naciskamy ten przycisk i zapominamy, wszystko dalej samo się dzieje. Bardzo fajna sprawa, podobne rozwiązania macie w filtrach Eheima i filtrach Sery. Nie ma tu możliwości wymiany samemu żarnika UV. Kolejny bardzo poważny błąd. Taki żarnik pracuje około roku czasu i po tym czasie trzeba go wymienić. Należy wymienić żarnik. Niestety nie mamy możliwości zrobienia tego samemu, tylko przez serwis. Oczywiście jak ktoś się uprze, to może to zrobić, tak? Odkręci to, rozbierze to wszystko i tak dalej i może to zrobić. Z tym, że nie w ten sposób to się powinno odbywać.